Dbaj o swoje siły. Ten czas może być trudny. Okres świąteczny, szczególnie w obliczu straty intensywnych emocji, może być wyczerpujący na wielu poziomach. Emocjonalnym, fizycznym, psychologicznym. W chaosie przygotowań i oczekiwań innych łatwo zapomnieć o tym, co najważniejsze. O sobie. Aby przejść przez ten czas z jak najmniejszym obciążeniem, kluczowe jest zadbanie o swoje siły i regenerację. Uznaj swoje emocje. Najważniejsze. To, co przeżywasz, jest w pełni naturalne, normalne. Smutek, zmęczenie, poczucie przytłoczenia. Wszystko to może pojawiać się bardzo często w tym czasie. Daj więc sobie przestrzeń na te emocje bez oceniania siebie. Nie musisz być silna, silny dla innych, ani udawać, że wszystko jest okej, że wszystko jest w porządku. Twoje uczucia są ważne i mają prawo być obecne. Pamiętaj o odpoczynku. W natłoku obowiązków odpoczynek może wydawać się luksusem, ale w tej sytuacji jest on niezbędny. Postaraj się każdego dnia znaleźć chwilę tylko dla siebie. Na spokojny sen, relaksującą kąpiel, medytację, chwilę ciszy z książką, kawkę. Nawet krótki odpoczynek może pomóc Ci odzyskać równowagę. Zadbaj o swoje ciało. Twoje ciało odzwierciedla to, co dzieje się w Twojej psychice. Zmęczenie emocjonalne często prowadzi do fizycznego wyczerpania, dlatego jedz regularnie i wybieraj lekkie, odżywcze posiłki, które dodadzą Ci energii. Jeśli możesz, ruszaj się. Nawet krótki spacer na świeżym powietrzu może poprawić nastrój i dodać sił. Pij wodę i dbaj o nawodnienie. To takie drobiazg, który ma naprawdę duże znaczenie. Nie bój się prosić o pomoc. Nie musisz przechodzić przez ten czas samodzielnie. Jeśli czujesz, że brakuje ci sił, poproś bliskich o wsparcie. Może to być pomoc w przygotowaniach, wspólne spędzenie czasu lub po prostu zwykła rozmowa. Bliscy często chcą pomóc, ale nie zawsze wiedzą jak. Nawet nie wiedzą, jak zagadać. Daj im szansę, mówiąc, czego potrzebujesz. Ustal priorytety. Nie musisz robić wszystkiego. Skup się na tym, co naprawdę ważne, a resztę odpuszczamy. Każda odpuszczona rzecz to oszczędność twojej energii. A tą energię możesz wykorzystać na to, co przynosi ci spokój i ulgę. Święta mogą być wyjątkowo wymagającym czasem, ale nie musisz w tym wszystkim zatracać siebie. Zadbaj o swoje potrzeby emocjonalne, fizyczne i psychiczne. Odpoczynek to nie oznaka słabości, ale akt troski o siebie. A twoje dobre samopoczucie jest równie ważne jak wszystko inne, jeśli nie ważniejsze.